Siemanko, dzisiaj naszym pacjentem będzie Polo i będziemy na nim testować zestaw z Allegro za około mniej więcej pięćdziesiąt złotych. W skład zestawiku wchodzą papierki wodne o różnych gradacjach od sześciuset do trzech tysięcy, pasty polerskie, filtr U V i adapter na wkrętarkę, żeby sobie można tutaj te papierki na rzep przymocować. Co będzie nam potrzebne oprócz tego? Woda w nie za małej ilości oraz być może jakaś pasta polerska, jeżeli macie w postaci takiego lamp doktora, no i jakiś pad polerski na wkrętareczkę. Zestaw nie zawiera w cenie wkrętarki. Pracę rozpoczynamy od namoczenia papierków wodnych mniej więcej przez dziesięć minut, na przykład w cisowiance. Lampa prezentuje się w taki sposób. Nie ma tragedii, ale też nie jest dobrze na pewno. Następnie dokładnie myjemy i zabezpieczamy dookoła lampę, żeby nie uszkodzić sobie lakieru. Jeżeli nasza lampa nie jest w jakimś bardzo złym stanie, nie ma głębokich i wyraźnych rys, możemy sobie rozpocząć zamiast od gradacji sześćset, na przykład od osiemset czy od tysiąc. A jeżeli nasza lampa wcale nie jest taka zła, tylko chcemy ją odświeżyć, możemy sobie wziąć samą gradację trzy tysiące i tego lamp doktora. Tutaj będę zaczynał od sześćsetki, mógłbym może wyżej, ale czuję wręcz tutaj gdzieś pod palcami, że haczą mi się o paznokieć rysy. Jeżeli chcecie polerować ręcznie, jedną gradację robimy w tą stronę, a drugą na przemian w tą stronę i tak do samego końca. Używamy jednej gradacji do momentu, kiedy lampa będzie jednolita, to znaczy będzie jednakowo matowa w każdym miejscu. Jeżeli pierwszą gradacją nie usuniemy rys, które nas interesowały, że chcemy je usunąć, no to kolejne gradacje już tego nie zrobią. Więc liczy się dokładność, równomierna praca, żeby lampa po każdej gradacji była wszędzie jednakowa i staramy się unikać na przykład szorowania w jednym miejscu. Zarówno przed, jak i podczas polerowania obficie spryskujemy lampę wodą. Także lecimy. Ja sobie ustawiam pierwszy bieg na wkrętarce, czyli około siedemset obrotów. Jedziemy równomiernie, co jakiś czas zerkając na efekty naszej pracy. Tak wygląda lampa po pierwszym przejeździe, już nie czuję rys pod palcami, jest wszędzie równomiernie matowa. A tak to wygląda po papierku trzy tysiące, ostatnia gradacja, jeszcze przed polerowaniem. Jeżeli chodzi o polerowanie, rozprowadzamy sobie pastę. Ja trochę chyba przesadziłem. Zwilżamy sobie gąbeczkę, rozprowadzamy sobie tak, o. Pastę zaczynamy wypracowywać niskimi obrotami, a później przechodzimy sobie na tysiąc pięćset, dwa tysiące, tak jak jest w instrukcji. A tak wygląda efekt finalny po wypolerowaniu. Teraz zostało nam już tylko nałożyć pastę z filtrem U V, mikrofibrą sobie ją wetrzeć, albo jeżeli chcemy troszeczkę dłuższy efekt, Znaczy ten efekt i tak zostanie zachowany przez dłuższy czas, ale możemy sobie polakierować takim carlensem, coś takiego. To sprawi, że ta lampa to praktycznie będzie już dożywotnia, jeżeli chodzi o tą polówkę. Druga lampa jest w trochę lepszym stanie, dlatego ją spróbujemy zrobić tylko papierkiem trzy tysiące i wcześniej pokazanym już Lamp Doktorem. Za nami papierek trzy tysiące, a teraz będzie wylatywał Lamp Doktor. Przy polerowaniu trzeba uważać, żeby nie zgrzać lampy. Efekt już trochę gorszy, ale źle też nie jest. Wracając jeszcze do tego zestawu, uważam, że jest on spoko, naprawdę jest warty tej ceny, chociaż pewnie można byłoby złożyć to taniej od jednego sprzedającego gdzieś na Allegro, gdyby kupować te rzeczy osobno, chociaż tego pewny nie jestem. Ale jeżeli mamy już jakieś pa-, papierki, no to możemy zawsze sobie kupować rzeczy osobno, może wyjdzie nas to taniej. Ale właśnie wracając do tych papierów, trzy papierki rozkleiły mi się. Ten rzep odkleił się od, od samego już papieru. Nie wiem, czy to jest moja wina, czy może akurat takie mi się felerne trafiły. Starałem się uważać, no ale w razie czego miejcie jakieś w zapasie.